Siema, z tej strony Giermaniak. Y, witam was w następnym poradniku z gry Euro Truck Simulator dwa. Dzisiaj pokażę wam, jak włączyć tak zwaną kamerę zero, która jest bardzo pomocna, a no naprawdę dużo osób jej nie używa, co jest błędem według mnie. Słowem wstępu też chcę wam podziękować za tysiąc wyświetleń pod ostatnim filmem. No, bardzo dziękuję. Przejdźmy już do poradnika. Tak więc, aby włączyć kamerę zero, trzeba wejść w pliki gry Euro Truck Simulator dwa. Klikamy dokumenty, wchodzimy w folder Euro Truck Simulator dwa, klikamy w config kropka C F G. Ja już to zrobiłem, ale klikamy otwórz jako i wybieramy opcję notatnik. Teraz, gdy jesteśmy już w pliku konfigowym, szukamy opcji uset g podłoga console. To powinno być gdzieś na dole. Znaleźliśmy. Teraz zmieniamy wartość z zero na jeden. Teraz szukamy opcji numer dwa, uset g podłoga con-, y, developer. Jak widzicie, znalazłem. Zmieniamy wartość z zero na jeden. Teraz klikamy p-, plik, zapisz oraz wychodzimy. Teraz wystarczy uruchomić grę Euro Truck Simulator dwa. Jak widzicie, jak widzicie, weszłem już do gry. No niestety, moja ciężarówka leży na poboczu. Ale teraz pokażę wam, jak sterować kamerą zero. Żeby ją włączyć, klikacie na klawiaturze zero. Jak widzicie, kamera została włączona. Teraz jak ją sterować? Sterujecie nią, używając klawiatury numerycznej. Widzicie, steruję. Żeby przyspieszyć albo zwolnić, używacie scrolla na myszce. O, teraz idę szybko, teraz wolno. No jak wiecie, moja ciężarówka leży na poboczu, a chciałbym ją postawić na drodze. <clears throat> O, przepraszam. Więc podlatuję sobie do drogi, ustawiam się i teraz przytrzymuję kontrol F dziewięć. Jak widzicie, ciężarówka się zrespawnowała. Teraz klikam F jeden. No i moja ciężarówka normalnie stoi. Możemy tak na przykład między innymi podróżować. Na przykład pójdźmy sobie gdzieś daleko. Oj, zgubiłem się. <laughs> Przepraszam, mały fail. Będę ostroż-, ostrożniejszy. No tu gdzieś w Anglii jestem, no i nie chce mi się jechać, co nie? O, tu jest stacja paliw, a mi się paliwo skończyło. Więc tutaj podlatu... O kurde, przepraszam. Nie przygotowałem się do tego poradnika. Dobra. Teraz przytrzymuję kontrol F dziewięć. Klikam F jeden.
No i jak widzicie, moja ciężarówka jest pod stacją paliw. Myślę, że poradnik Wam się spodobał. Jeżeli udało Wam się zrobić kamerę zero, dajcie lajka i suba. Jeżeli Wam się nie udało, napiszcie komentarz, postaram się Wam pomóc. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, siema.